To jest? Ktoś przyjechał? Słyszałem jakby motor, ale słyszałem, jakby ktoś trzasnął drzwiami przed chwilą.
Siema, witajcie na następnej wyprawie. Dzisiaj jesteśmy dalej w Japonii, w lesie.
Ale konkretnie w opuszczonym hotelu, albo przed opuszczonym hotelem, który zaraz zeksplorujemy.
Zaczynamy! Zaraz wrócimy do wyprawy, ale jeszcze chwila dla partnera dzisiejszego odcinka, producenta gry Hero Wars. Czy widzieliście kiedyś w internecie dziwaczne reklamy o ziomku, który wdaje się w różne szalone sytuacje? No to powiem wam, że ta gra istnieje naprawdę i jest nią Hero Wars, sponsor tego filmu. Masz dość bezmyślnej pracy? Czy może irytują cię korki? Albo nie możesz znaleźć spokoju w domu? I w tym wszystkim szukasz miejsca, gdzie możesz uciec od rzeczywistości? Wypróbuj Hero Wars i zostań legendą. Możesz grać online ze znajomymi i pokonywać groźnych bossów, ale jeżeli wolisz PvP, to możesz też walczyć na arenie o mnóstwo łupów, no i pozycję numer 1 w tabeli. Gra oferuje 6 trybów rozgrywki, począwszy od kampanii fabularnej dla jednego gracza, aż do epickich bitew tytanów i wyprawy na wieżę. Co najważniejsze, twórcy Hero Wars słuchają społeczności ponad 100 milionów graczy i Nexters wprowadza regularne update'y. W tym momencie wprowadzono dla nowych graczy pakiet 5 najlepszych bohaterów i to dopiero w grze dowiesz się, kto jest zagadkowym piątym herosem, oraz dodatkowo 600 szmaragdów i 30 tysięcy złotych monet. Oprócz samej rozgrywki Hero Wars posiada też bogatą fabułę i nowy wszechświat do odkrycia. Jeśli chcesz zrobić sobie przerwę i zostać bohaterem, kliknij w link w opisie filmu lub zeskanuj kod QR widoczny na ekranie i rozpocznij przygodę z Hero Wars, a my wracamy do wyprawy. I mamy nasz hotelik pośrodku lasu. Teraz, Kądziu, musimy znaleźć kota. A podobno tutaj chodzi jakiś kot i ten kot prowadzi do wejścia.
Naprowadza ludzi na wejście. Jeśli się go nie znajdzie, to będziesz miał 7 lat nieszczęścia.
Widzisz?
Aha.
Na wejściu był klon. Ej, ostrość. I ładnie, ładnie, no.
No ładnie to wyglądało.
Jeszcze ten znak jest.
Chłodno tu, co?
Fajnie jest, no.
Od razu zmiana temperatury. W ogóle to jakaś tablica z rozkładem na miesiące pewnie, jak ludzie bukowali sobie, bo my jesteśmy na recepcji teraz.
Tak, tam było główne wejście i recepcja. Tu jest recepcja, gdzie my jesteśmy. Ty, Japonia, co?
Wszystko zostało.
Znowu miliony jakichś dokumentów. Zobacz, tutaj było po 100 jenów opakowania. Kasa.
Aha, 50. W takich pudełeczkach.
No. A już kasę zabrali, widać. Dokumenty.
Komputer jeszcze został.
A no bez kitu jest komp, ale taki stary.
No i kasa fiskalna tutaj, tam masz kasę.
Gdzie jest kasa fiskalna? A, to jest kasa fiskalna, no.
No.
Jest tym atramentem japońskim ubrudzony.
Telefon. Telefon tu wisi.
Pamiętaj, że nie jesteśmy w strefie, to nie?
Ale ciągle mi się tak wydaje.
Mi też się tak ciągle wydaje, no. O!
O.
Pałeczki. I to takie przeozdobione. Tu jakieś sterowanie, tylko pytanie od czego? Zobaczcie, tutaj jest, tylko tu się trochę już podłoga zarywa i on się przesuwa, bo tam jest taka skarpa, co nie?
Tu kolejny. Tak.
Ktoś tam by przyjechał tutaj.
No.
A myślisz, że tutaj?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Nie, chyba tam na dół ktoś przyjechał, wiesz?
Nie, ten pokój, ten hotel jest połączony z tym na dole właśnie.
Z tym?
No, takim przejściem, pomostem.
Tutaj jeszcze... Tego nie... A, zobacz, tu jest zawalony dach. Wiesz co, ktoś tu chyba podjechał i zjechał na dół. Nie wiem. Ale wiem, że tutaj wiszą jeszcze te ubrania obsługi.
W ogóle też pod takim kątem ten pokój, w którym ty jesteś.
Wiem, wiem, on się zawali zaraz, no.
O.
To są ubrania obsługi. Jeszcze szalik taki ozdobny. Podgrzewana mata, podnóżki, do kibelka.
Tutaj jeszcze jakieś foteczki są stąd chyba.
Co?
Nic, jakieś ciasteczka, jajeczka znalazłem.
Wiesz co jeszcze jest tutaj ten? Niezłe? Że on w ogóle, ten hotel wisi w powietrzu.
A wysoko?
Nie wiem.
Zobacz.
O.
Masz normalnie ciastka jeszcze w opakowaniu.
No. A to są jajka.
Znaczy, no to pewnie na wzór jajek, ciasteczka takie.
Ale to są takie ciasteczka, wiesz, niby jajka, ale to są słodkie.
No.
1030 jenów to kosztowało za 15 sztuk.
Ręczniki z tego hotelu w opakowaniach.
Safe?
Tak, jest duży safe tam w kącie.
No, dalej zamknięty, jak na Japońców przystało.
No a gdyby tam był miliard złotych, to nikt by z nich tego nie otworzył. Bo tutaj się raczej szanuje takie rzeczy.
Miliard jenów.
<laughs> Czy jakieś 10 złotych.
Dobra, próbujemy wyjść tędy.
Mhm. Może...
A nie, to się nie otwiera.
Jeden z pokoi chyba jest.
Dalej już tutaj pokój.
Spójrz. To jakieś w ogóle jeszcze zapakowane kasety. Spójrzcie. Kasety. Tutaj filmy. Na VHS. Tam już są też na DVD. To chyba taki mały telewizorek był. Taki mały pokój z małym telewizorkiem.
No, tu już jest podłoga lepsza. Wszędzie czerwone dywany.
Tutaj jest pokój z tymi japońskimi matami. I zobaczcie, centrum rozrywki, mikrofony, telewizory, zasłonięte okna, standard. Ten stolik stał na środku, były krzesła dookoła. Ej, tu były te ich gorące źródła.
Tak?
Tak.
To się nazywa onsen chyba jakoś.
No jakoś tak. Zobacz, to są łaźnie, nie wiem, oni nazywają chyba gorącymi źródłami, ale bierze się taki stołeczek, sadzasz się tu, tu były krany, o jest jeszcze jeden, polewasz się i z tego co pamiętam to chyba 3 razy się myjesz, co nie?
Mhm.
I dopiero możesz wejść tutaj właśnie, o.
No takie trochę większe jacuzzi, albo mniejszy basen, jakby to nazwać.
No, jacuzzi tylko nie ma bąbelek, co nie?
Tak, i tutaj jakieś ostrzeżenie przed wejściem.
To, no pewnie żeby się umyć 3 razy.
No tak, bo tutaj grzebienie są jeszcze. Tutaj chusteczki stare, no i zwykłe zlewy. No i ja. Zamazany. Rozdzieliliśmy się. Kuba poszedł w tamtą stronę do końca i będzie ogarniał ten budynek jeszcze. Ja to, co tutaj widzicie, zostawię mu. A sam pójdę do drugiego budynku, bo widziałem, że ten jest jeszcze połączony z tym drugim. Teraz będę musiał trochę przygasić to światło, bo nie chcę, żeby mnie było widać. Spójrzcie, kiedyś tutaj w ogóle było przejście na trzecie piętro. No ale już jak widzicie, tam nie wejdziemy. Muszę znaleźć to połączenie z drugim budynkiem. Wydaje mi się, że gdzieś będzie tam. Trzeba uważać, jak się chodzi teraz po tym drewnie. Czyli to przejście jest bardziej w tamtą stronę. Czy on się w ogóle nie łączy?
Maszyna do wydawania tych golarek z kremem do golenia. Ciekawe, czy jeszcze są w środku te golarki. Trzeba było mieć kluczyk, żeby otworzyć. Dobra, idziemy na górę. Jestem ciekaw, jaka ładna tapeta w ogóle w bambusy. Jak tutaj wygląda podłoga. O, piesio pilnuje razem z zającem. Żartów nie ma. I to będą już raczej pokoje. I co, przechodziło się przez mały korytarzyk. Tu była lodówka.
I słuchajcie tak, zlew standard i oczywiście kibelek <laughs> w stylu rakietowym. Podmywanie tył, przód, ciśnienie wody albo muzyka, bo też jest szum, stop, awaryjny, że tak powiem. A to są jakieś tryby już, aż tak daleko nie doszedłem. Ale to jest bardzo fajny motyw, że jak się spuści wodę, o tu, w zależności w którą stronę pociągniemy spłuczkę, to tędy się leje woda i tu myjemy sobie ręce i po umyciu rąk tą samą wodą następny cykl spłukujemy. Mega fajny temat. Takie trochę eko na tu podgrzewanie deski, co już nie jest eko. To też ciekawy temat, czy lubicie siadać na ciepłej desce, bo jak się siada na ciepłej desce, to znaczy, że się siada po kimś. A u nich po prostu jest tak wygodnie. Znaczy się po prostu ciepło wam w tyłek, no w skrócie, tak. A propos jeszcze skrótów, pamiętajcie o subskrypcji oraz o tym, że niedługo będzie nowy brand naszych ciuchów, ale to spokojnie, wszystko w czasie. Nie brand, bo brand będzie ten sam, tylko będzie jakby, no zobaczycie, będzie przebudowa dość duża.
Tutaj mamy kolejny pokoik na drugim piętrze. Znajdujemy się w jednym z pokoi. Powiem wam, że bardzo dużo tutaj jest robaków. Ja siedzę na jednym z tych siedzonek, ale zaraz stąd wstaję, bo jest to dość obrzydliwe. Nie wiem, czy to jest połączenie z drugim budynkiem. Myślałem, że jest, ale chyba go nie ma. Teraz jestem przy głównym wejściu. Tutaj jest największy przypał, bo tam stoją samochody. Nie wiem, czy tam jest obok jakaś firma, czy nie. Nie wiem, czy ten budynek naprzeciwko w ogóle działa, czy też nie. Dlatego tutaj trzeba uważać. A druga sprawa, że no, hotel jest w bardzo złym stanie, bo tak jak mówię, tutaj jak w Japonii zostają jakieś opuszczone rzeczy, opuszczone budowle, to one są głównie z drewna <laughs> i z czegoś takiego jak karton, papier, bambusa, więc to są materiały, które szybko gniją, przez co to się wszystko rozpada. Chyba najlepiej teraz pójść jakoś, połączyć się z Kubą, no i dalej dokończyć to razem, ewentualnie jeszcze pójść do drugiego budynku, jeśli się będzie dało.
Ktoś tu lizie. Kądziu?
Tak.
I co, jest to przejście?
No właśnie chyba mi się wydawało, że jest, a nie ma. No nie są ze sobą połączone, więc trzeba będzie potem z tego wyjść i poszukać ewentualnie wejścia do tamtego.
Aha. Mi się wydaje, że to jest zupełnie inny hotel.
No możemy zobaczyć później. Okej.
Co, wyłazimy tędy? Tylko zgaś lampę. Tam masz po prawej stronie chatę czyjąś.
Mhm.
Tam są te samochody. I tam się zatrzymaliśmy, a tam stoją te samochody.
Aha. No to wracamy.
To jest? Ci przejechał?
Pod tym wjazdem, co nie?
No.
To stoi motor.
No.
Ten, co żeśmy wcześniej słyszeli. Bo tu jest stąd z góry widać motor. Nie motor, znaczy no widać motor, ale widać.
Słyszałem jakby motor, ale słyszałem, jakby ktoś trzasnął drzwiami przed chwilą.
Może i fura jest.
Poczekaj.
O.
No ktoś jakiś tam.
Silnik słychać.
Tak. Ale jestem ciekaw, czy wiesz, podjechali tutaj, normalnie stają, czy nie wiem, ogarnęli, że mamy u góry samochód.
Ale tu nie ma wjazdu. Przecież jest zamknięty. Od góry są blokady, a na to, no.
No tak, masz rację.
Czyli mógł tego przejechać, wiesz, fura, bo ja fury ten nie widziałem, ale motor przejedzie tutaj z boku, co nie? Dawaj ten, zejdziemy na dół po cichu.
Trzeba będzie tutaj jakoś...
Wychylimy się przez to okno, co nie?
No bo ty, jak ktoś tutaj wie, to on tamtędy będzie wchodził też i tam będzie.
No.
Coś słychać. Dobra, dawaj na dół. Ewidentnie coś jeździ. Nie wiem, czy nie odjechał, albo coś przejechało.
Tak jakby stał na włączonym silniku.
Albo go teraz włączył właśnie. Dobra, dawaj na dół.
Dobrze, że to nie elektryk.
Leciutkie światełko. Jak ktoś tutaj ma cynk, że jesteśmy, to i tak do nas wejdzie.
Wykręciłem na maksa, wiesz, żeby nie świecić swoją. Dlatego się może trochę przycinać ten aparat teraz. Ale dzięki temu wy cokolwiek widzicie, a ja nie świecę. Ta podłoga nam nie pomaga. Japońska wiśnióweczka.
Otworzona?
Nie. A to coś pływa w środku, ty.
Tak? To pewnie wiśnie.
No, ale to są kawałki, tak, kawałki tego owoca. Znowu jakby auto.
Wiesz co? Chodź tutaj. Bo tam było mniej przypałowe wyjście. Jak tutaj stoi ten typ z motorem, to nas ma jak na widelcu. Chodź tam. Ty, tutaj nas to jeszcze w ogóle nie było.
Ty, tam może być wyjście dołem.
No. Zobacz, tutaj jeszcze Automat Asahi.
Patrz, automat do piwa Asahi.
Jeszcze kufle. A tutaj masz całą kuchnię.
Tak. No. Kuchnia. Ale akcja, co? Tam jest sala konferencyjna. Zobacz, to są te miseczki na sos. Wow. Jeszcze szklanki słynnego piwa Asahi. Asahi, Asahi. Czy jakoś tak. Tutaj były pewnie przybory, znaczy na pewno. O, szczury tu buszowały. Zobaczcie, porcelanka zdobiona. Tu jest też jakiś dystrybutor do czegoś, co nie mam pojęcia czym jest. Jakby jakiś nalewak do napojów trochę to wygląda. Teraz plus jest taki, że oddaliliśmy się od głównego wejścia, co nie?
Aha. Tutaj też jest jakaś mała salka. Słyszysz?
Mhm. Muzykę.
Z samochodu?
Dobra, stary, dawaj zawijamy stąd, słyszysz?
No.
Tak. I ona jest coraz głośniejsza.
Trzeba stąd lecieć.
Tak, dawaj, dawaj. Chodź stąd.
No, piwnica jest jedną z najfajniejszych rzeczy. No, nie chcesz tego zobaczyć?
No to chodź. Jeszcze piwniczka, jak wiecie, w Europie piwnice są najciekawsze. Tu jest wyjście. Dawaj, tędy wybijemy. Tylko zgaś to, zgaś lampę. Myślę, że tam stoi ten samochód.
Okej.
Tam na dole.
Okay.
Dobra, tak. Dobra, słuchajcie. Zawijamy do auta. Kończymy na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o subskrypcji, o Patronie. I chodź już stąd.
Lecimy. Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Cześć.